Siemanko, sorry, że tak nieoficjalnie, ale poszukuję kilku osób chętnych do budowania ze mną i z kilkoma moimi kolegami timelapsów. Na razie timelapse jeden mam, jeszcze nie wrzucony, zamek zrobiłem z kolegami. Znaczy w sensie ja siedziałem w miejscu, oni budowali super przyspieszone tempo i niedługo to będzie na YouTubie, nie? Każdy wie, co to timelapse, jak nie, sobie wpiszcie na YouTubie, nie? No i po prostu poszukuję chętnych, no bo tak. Jeden to cały czas buduje, nie? Ja nagrywam. No to jeden, no spoko, ale jedna osoba tylko buduje praktycznie. Znaczy dobra, na początku wszystkie budowały, no ale tak, jednej osoby cały czas nie ma, a druga się obraża, bo i się kłócą i w ogóle, nie? Tylko poszukuję po prostu chętnych, kto by jeszcze mógł budować. Oczywiście ta osoba musi mieć Skype'a, dość dobry mikro, nie musi być jakiś nie wiadomo jaki, no ale przynajmniej taki za dwie dychy, nie? Żeby był chociaż, żeby nie było jak, nie wiem. No po prostu, żeby było słychać chociaż głos, bo na timelapsach i tak nie będzie głosu, nie? No i żeby, oczywiście to nie może być osoba, która po prostu ma chęci, a nic nie umie budować, nie tylko domek kanciasty. Tylko żeby ta osoba była kreatywna, z wyobraźnią przestrzenną, która dobrze projektuje wszystko, ma fajne pomysły, no i będzie pomagać. I żeby miało Skype'a. No i żeby ta osoba cały czas była, nie że najpierw będzie, a potem nagle nie ma. No i wiek minimalnie tak 12 lat około, bo my tam mamy po ile, po 13-14 lat, no to minimalnie 12 lat. No 11 lat też może być, dobra. I jak ktoś chce być w grupie, to niech pisze albo w komentarzu, albo na PW i niech mi poda od razu swojego Skype'a, to zadzwonię i tam wszystko pokażę mu, dam IP serwa i w ogóle, co nie? No i wtedy będziemy budować razem. No to chętnych zapraszam. Siemka.